Cześć! Dzisiejsza praktyka będzie praktyką dla naszych barków, dla szyi, dla górnych pleców, ale też generalnie będziemy sobie pracować nad obniżeniem poziomu pobudzenia, obniżeniem poziomu napięcia. Jeśli podobają Wam się tego typu treści, jeśli lubicie ze mną praktykować, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i podzielcie się nim z bliskimi. A my teraz już przechodzimy do praktyki. Usiądź teraz wygodnie. Może to być siad skrzyżny, może to być siad pośladkami na piętach. Zamknij na moment oczy i zatocz kilka głębokich ruchów ramionami do tyłu. Obserwuj, że ruch ramion może wpłynąć, a wręcz powinien wpłynąć na ruch reszty ciała. Staraj się tego nie izolować. I dodaj do tego wdech przez nos, kiedy unosisz barki i wydech przez usta, kiedy barki idą w dół. Wdech, barki w górę, wydech, barki w dół. Jeszcze dwa razy. I zostań teraz w centrum. Skręć wnętrza rąk do sufitu i przechyl prawe ucho w prawo, wydłużając przestrzeń po lewej stronie szyi. Rozluźnij teraz obie dłonie, rozluźnij lewy bark. Wyobraź sobie, że odciągasz w przeciwnych kierunkach ucho od ramienia. Staraj się nie uginać. Kręgosłup jest w centrum. Izolowany ruch dla boku szyi. Szukaj takiego pozytywnego nastawienia wobec tego, co robisz. Będzie Ci dużo łatwiej, jeśli będziesz pracować z umiarem, ani nie za mocno, ani nie za lekko. I teraz przetoczmy brodę w stronę mostka. Lewe ucho w stronę lewego barku. Prawy bark jest ciężki, opada. Obserwuj, czy instynktownie nie chcesz rozluźnić zębów, opuścić żuchwy w dół. W takim przypadku zwracaj uwagę na ułożenie języka. Niech język będzie miękko przyłożony do górnego podniebienia.
I powoli przetoczmy głowę do centrum, do linii mosta. Na wdechu podnieśmy brodę. Łapiąc teraz za kolana, na wdechu przetaczamy miednicę, klatkę piersiową do przodu, barki, łopatki po plecach w dół, brodę delikatnie do sufitu i następnie od kości ogonowej przetaczamy się do tyłu, zaokrąglając plecy. Staraj się nie przyciągać barków do uszu. Miednica do przodu, klatka piersiowa do góry, barki, łopatki w relacji z barkami w dół. I wydech, kość ogonowa pod siebie, plecy wypukłe, broda do mostka, ale barki od uszu. I jeszcze dwa razy. Kość ogonowa w górę, plecy wklęsłe, łopatki w głąb pleców. I wydech od kości ogonowej, plecy w tył, barki w dół. I raz jeszcze przetoczmy się do przodu. Wyciągnijmy teraz dłonie przed siebie i zacznijmy delikatnie kołysać z boku na bok. Tak jak czujesz, tak jak Ciebie ciało prowadzi. Szukaj miękkości, swobody w tym, co się dzieje. Może dodać ruch ręki na jedną, na drugą stronę, ale nie spiesz się. Wszystko w towarzystwie oddechu, z przyjemnością. Jeśli wykonujemy jakąś czynność i towarzyszy nam podczas tego działania takie poczucie przyjemności, bezpieczeństwa, to nasz układ nerwowy dużo łatwiej i przyjemniej się poddaje. Zmniejsza napięcie, dzięki czemu ciało staje się bardziej przestrzenne i otwarte. I zakończ na swój sposób. Świetnie. I wróćmy do centrum. Zmieńmy teraz skrzyżowanie nóg. Jeśli siedzisz pośladkami na piętach, podwiń palce stóp tak, aby uelastycznić w międzyczasie swoje stopy. Opuśćmy barki, łopatki w dół, połóżmy prawą rękę albo na udzie, albo na ziemi. Lewą rękę wyciągnijmy do boku, niekoniecznie super prosta ręka. I teraz zobacz, lewy bark rotujesz do wewnątrz.
I na zewnątrz. Kiedy rotujesz bark do wewnątrz, Twoja łopatka wysuwa się do góry. Tutaj mięsień kapturowy się skraca, to co się często nam wydarza podczas pracy przy komputerze. I rotacja zewnętrzna, czyli łopatka przesuwa się na swoje miejsce po plecach w dół. Rotacja wewnętrzna, zewnętrzna, wewnętrzna, zewnętrzna. Jeszcze raz, rotacja wewnętrzna, zewnętrzna i odłóż lewą rękę, wyciągnij prawą, zrotuj ramię do wewnątrz i wydech na zewnątrz. Pociągnij łopatkę do góry i pociągnij łopatkę po plecach w dół. Wdech i wydech. Jeśli Twój oddech płynie w innym rytmie, podążaj za intuicją. Najważniejsze, żeby nie robić dodatkowego problemu tam, gdzie go nie ma. Po prostu oddychaj płynnie, tak jak Ciebie ciało prowadzi. I rozluźnijmy ręce. Wypuśćmy kilka wydechów, świadomych wydechów przez usta. Poczujmy, jak ciężar ciała mocniej spływa na miednicę. Barki spływają do ziemi. Bardzo pomaga dodanie głosu, dodanie dźwięku, takiego mruknięcia albo takiego westchnienia ulgi. Sprawdzaj sobie, jak to na Ciebie działa. Na mnie działa bardzo dobrze. Dodamy teraz ruch szyi. Raz jeszcze prawa ręka po prawej stronie, lewa ręka do boku. I raz jeszcze rotujemy lewe ramię do wewnątrz i skręcamy lewe ucho w prawo. Przytrzymujemy ten ruch. Staramy się nie zaokrąglać pleców. Obserwujemy wrażenia z ciała, budujemy, poszerzamy naszą mapę czucia ciała, poszczególnych elementów. Nawet jeśli mamy już czucie w jakimś obszarze, to powiększamy jego jakość. Tak jak możemy mieć jakość zdjęcia o niskiej rozdzielczości, tak samo możemy mieć jakość zdjęcia obrazu naszego ciała o wysokiej rozdzielczości. I do centrum, opuść ramię, prawe ramię równoległe, zrotuj do wewnątrz i skręć prawe ucho w lewo. Oddychaj swobodnie i znowu eksploruj swoją uwagą to, co się dzieje w Twoim barku, w szyi, z oddechem.
I do centrum. Świetnie. Raz jeszcze. Lewa ręka. Rotacja wewnętrzna. I teraz wyobraź sobie, że Twoje lewe ucho, tak jak oko, chce spojrzeć maksymalnie w prawo. Prowadź oddech przez nos. Staraj się wydłużać fazę wydechu. To pomaga nam przejść na przywspółczulną część naszego układu nerwowego, odpowiedzialną za regenerację, za odnawianie zasobów, rozluźnienie. Świetnie i głowa. Ręka do centrum, ostatni raz prawe ramię, zrotuj do wewnątrz, skręć głowę w lewą stronę, niech Twoje prawe ucho spojrzy w lewo. Pięknie i wszystko do centrum. I znowu wydłużony wdech przez nos i taki osadzający, gruntujący wydech. Tak jakby taki nadmiar napięcia, nadmiar pobudzenia. To wszystko mogło zejść wraz z wydechem do ziemi. Jeszcze dwa razy. Świetnie. Przejdziemy teraz do klęku podpartego. Ustawimy sobie klasyczny klęk podparty, czyli biodro nad kolanem, bark nad dłonią. Odsuniemy barki od uszu i zostaniemy teraz ciężarem ciała na prawej ręce. Lewą dłoń oprzemy bardzo delikatnie po lewej stronie szyi. Teraz odpychając się od prawej ręki, skręcimy się miękko w lewo, sięgniemy lewym łokciem do sufitu, twarz patrzy na razie do ziemi. I z kolejnym wydechem opuszczamy łokieć do maty. Wdech, odepchnij się od maty, skręć się w lewo, twarz patrzy do ziemi i wydech w dół. Jeszcze raz. Wdech, odepchnij się, skręć i wydech, zejdź w dół. Odstaw lewą dłoń, odsuń barki od uszu, delikatnie przesuwaj podbrzusze w stronę pleców, tak aby nie wisieć na odcinku lędźwiowym. I teraz prawa dłoń z boku szyi. Wdech, skręć się w prawo, ściągaj prawą łopatkę i z wydechem zanurkuj w dół. Wydłużaj wdech, aby ruch mógł trwać odpowiednio długo. I powolny wydech, patrzysz w dół. Jeszcze raz wdech.
I wydech. Świetnie. Odłóżmy obie dłonie. Wycofajmy teraz nieco kolana w stronę tyłu maty. <clears throat> I teraz zaokrąglamy lekko plecy, aktywując brzuch i subtelnie puszczamy plecy wklęsłe. Ten ruch każdy z nas zna. Chciałabym tylko przypomnieć, aby łatwiej było nam się odnieść do tego w troszkę trudniejszej pozycji. Teraz z tego układu, zostawiając biodra nad kolanami, wyciągamy ręce do przodu. Palce wskazujące niech będą równoległe do siebie. Ramiona na zewnątrz, biodra do tyłu i na razie tak jak Twoje ciało Tobie pozwala, bez bólu, zejdź powolutku w dół. Jeśli masz problemy z odcinkiem szyjnym, nie zadzieraj brody. Kieruj twarz neutralnie do ziemi. Wydłużaj oddech. I teraz z tej pozycji, w której jesteś, podnieś się lekko klatką piersiową do góry, schowaj żebra, czyli to, co robiliśmy przed momentem, zaokrąglij lekko plecy, wyciągaj biodra do tyłu i zobacz, czy możesz zejść ciutkę niżej pachami, trzymając żebra schowane. Szukaj przestrzeni w tym, co się dzieje. Staraj się niczego nie wymuszać, tak żeby nie powodować kolejnych napięć. I pójść swobodnie miednicę, możesz zejść niżej, jeśli ciało Tobie pozwala, jeśli jest już na to gotowość. Oddychaj swobodnie. I jeszcze raz podnieś lekko klatkę piersiową, schowaj żebra. Troszkę ściągnij kość ogonową w stronę pięt. Wyciągaj biodra do tyłu, ręce do przodu, głowa neutralnie. Oddychaj swobodnie w stronę klatki piersiowej. Świetnie. Teraz dociskając mocniej ręce, zaokrąglając plecy, wróć jedną, drugą dłonią na matę. Połącz kolana. Jeśli możesz, usiądź w pozycji skały. Ręce przenieśmy teraz do tyłu. Zrolujmy barki, pociągnijmy rękami do tyłu i w dół. Dzięki czemu klatka piersiowa przesunie się do przodu. Staraj się nie wypychać klatki piersiowej zbyt mocno, tak aby odcinek lędźwiowy mógł być w neutralnej długości. Czyli nie chcę mieć po ludzku pogłębionego wygięcia w lędźwiach, tak? Neutralnie ustawiony dolny kręgosłup przez lekkie napięcie brzucha.
Świetnie. I rozluźnij ręce. Kolana ustaw nieco szerzej, wnętrza dłoni skręć do sufitu. Raz jeszcze świadomie rozluźnij barki. Zobacz, czy masz lepszy kontakt teraz ze swoimi ramionami niż na początku tego spotkania. Na zakończenie zrobimy proste ćwiczenie. Będziemy prowadzić wdech do 3, zatrzymamy wdech na 3, następnie wydłużymy, spowolnimy wydech do 5. I zrobimy 5 takich cykli. Przygotuj się, zrób naturalny wdech, naturalny wydech. Wszystko odbywa się przez nos. Wdech do 3, 2, 3, zatrzymaj na 3, 2, 1. Wydech do 5, 2, 3, 4, 5. Wdech do 3, 2, 3, zatrzymaj, 2, 3, wydłuż wydech, 2, 3, 4, 5. Wdech, zatrzymaj, wydłuż wydech, wdech do 3, zatrzymaj, wydech do 5, zatrzymaj, wdech, zatrzymaj, wydech i wróć do naturalnego oddechu. Możesz ułożyć dłonie na klatce piersiowej, na momencik zamknąć oczy i na zakończenie tego spotkania podziękuj sobie za swoją otwartość, za ten czas, za zaangażowanie. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Namaste. Po więcej tego typu treści subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i podzielcie się komentarzem, co chcielibyście zobaczyć w kolejnych materiałach. Dziękuję Wam pięknie, do zobaczenia. Pa, pa.